Z Ewangelii według świętego Marka. W czasie ostatniej wieczerzy, gdy Jezus z apostołami jedli, wziął chleb, wygłosił modlitwę uwielbienia, połamał, rozdał im i powiedział: weźcie, to jest moje ciało. Potem wziął kielich i po modlitwie dziękczynienia dał im. Pili z niego wszyscy. Powiedział im: to jest moja krew przymierza wylewana za wielu. O tak, oświadczam wam, odtąd już z tego plonu winorośli nie wypiję, aż do owego dnia, kiedy wypiję go nowy w Królestwie Boga. Dzisiaj obchodzimy notabene po raz jedenasty w historii święto Chrystusa, Najwyższego i Wiecznego Kapłana. Tak, pierwszy raz to święto było obchodzone w dwa tysiące trzynastym roku i jest ono zawsze obchodzone w czwartek po uroczystości zesłania Ducha Świętego. Tak, czwartek to pewnie dlatego, że, że Pan Jezus ustanowił Eucharystię w czwartek, że wtedy polecił swoim uczniom, żeby brali chleb i mocą Jego słów przemieniali je w Jego ciało, brali wino i mocą Jego słów przemieniali w krew Pana Jezusa. No i też to święto jest właśnie w takiej bliskości jeszcze tego okresu wielkanocnego, bo już jest taki zwyczaj, że po okresie wielkanocnym mamy takie święta, uroczystości jakby trochę objaśniające jeszcze to wszystko, co wydarzyło się w związku, czy przy, przy okazji, czy na skutek śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Mamy teraz już w najbliższą niedzielę uroczystość Trójcy Świętej, potem mamy Boże Ciało. Tak, właśnie Chrystus, Chrystus nam objawił Trójcę Świętą. Tak, potem, potem mamy też specjalne jeszcze święto Eucharystii, ale Dzisiaj obchodzimy święto Chrystusa Kapłana. Wiem, że zwykle mówi się o księżach, czyli na przykład o mnie, że są kapłanami. I oczywiście jest w tym trochę prawdy, tylko że skorzystam właśnie z okazji, jaką, jaką jest to dzisiejsze święto i przypomnę, że tak naprawdę na dobrą sprawę jedynym kapłanem w chrześcijaństwie jest Chrystus. To wyjaśniają słowa, które słyszymy dzisiaj w pierwszym czytaniu, to znaczy być może słyszymy, ponieważ są do wyboru, ale być może jeśli ktoś z was był dzisiaj na mszy, czy będzie jeszcze, to będzie słyszał być może pierwsze czytanie z listu do Hebrajczyków. I y, przeczytam, ponieważ ono, przeczytam to pierwsze czytanie, ponieważ ono wyjaśnia wiele z tego, o co chodzi właśnie w tym dzisiejszym święcie. Otóż w liście do Hebrajczyków czytamy tak. Każdy kapłan Starego Testamentu staje codziennie do wykonywania swej służby i wiele razy składa te same ofiary, które żadną miarą nie mogą zgładzić grzechów. Ten przeciwnie, złożywszy raz na zawsze jedną ofiarę za grzechy, zasiadł po prawicy Boga, oczekując tylko, aż nieprzyjaciele jego staną się podnóżkiem pod jego stopy. Jedną bowiem ofiarą udoskonalił na wieki tych, którzy są uświęcani. Daje nam zaś świadectwo Duch Święty, skoro powiedział: takie jest przymierze, które zawrę z nimi po owych dniach, mówi Pan. Nadam prawa moje w ich sercach, także w myśli ich je wypiszę. A na ich grzechy oraz ich nieprawość więcej już nie wspomnę. Gdzie zaś jest odpuszczenie, tam już więcej nie zachodzi potrzeba ofiary za grzechy. Tak, więc właśnie autor listu do Hebrajczyków, nie wiemy kto nim był, kiedyś przypisywano ten list, autorstwo tego listu świętemu Pawłowi, ale <clears throat> dziś już wiemy, że raczej na pewno ten list nie wyszedł z ręki, spod ręki świętego Pawła. Autor tego listu po prostu mówi, że kapłanem jest Chrystus i raz jeden złożył ofiarę, która wystarczy. Czyli już więcej żaden kapłan nie jest potrzebny. W każdym razie nie jest potrzebny kapłan, tak jak to było przed Chrystusem.
Który nie jest potrzebny żaden kapłan, który by ciągle ponawiał ofiary po to, żeby kolejne grzechy, które my popełniamy, były zgładzone. Nie, jest jeden kapłan, jedna ofiara. Chrystus jest tym kapłanem, Jego śmierć na krzyżu jest tą, tym momentem, w którym On się ofiarowuje za grzechy wszystkie, które były i które będą raz na zawsze. Tak, więc my, chrześcijanie, wierzymy tylko w jednego kapłana. Natomiast jest w nauczaniu Kościoła takie pojęcie jak powszechne kapłaństwo. I powszechne kapłaństwo polega na tym, że człowiek, który przyjmie chrzest, dlatego warto na przykład dzieci chrzcić, bo one już wtedy stają się uczestnikami właśnie tego powszechnego kapłaństwa, że kiedy człowiek przyjmie chrzest, to zostaje namaszczony, zawsze przy chrzcie, nie? Ksiądz namaszcza dziecko czy człowieka chrzczonego, czy człowieka dorosłego chrzczonego, namaszcza olejem właśnie na kapłana, no i też na proroka przy okazji. Tak, ale dzisiaj akurat mówimy o kapłaństwie. Tylko że to kapłaństwo powszechne, które mamy na mocy chrztu, jest uczestnictwem w kapłaństwie Chrystusa. Czyli nie jest jakimś autonomicznym kapłaństwem, takim jak na przykład właśnie kapłaństwo tych kapłanów Starego Testamentu. Nie, to jest uczestnictwo w kapłaństwie Chrystusa. Bo kapłan jest jeden i, i teraz na czym polega to uczestnictwo? Na sprawowaniu Eucharystii. I teraz, żeby było jasne, ksiądz żaden nie jest bardziej kapłanem niż ktokolwiek inny ochrzczony. Nie jest bardziej kapłanem. Ja nie jestem bardziej kapłanem niż, niż ty, nie mający, nie mająca święceń. Tak, nie jestem bardziej. Czasem się mówi o takim jeszcze trzecim rodzaju kapłaństwa, obok kapłaństwa Chrystusa, tego jedynego, potem oprócz kapłaństwa powszechnego, które jest uczestnictwem w kapłaństwie Chrystusa, czasem mówi się jeszcze o kapłaństwie służebnym. Ale tutaj Ja, ja osobiście uważam, że to jest takie kategoria, jakieś pojęcie zupełnie, zupełnie niepotrzebne. Lepiej się trzymać tego, tej terminologii pewnej, która funkcjonowała już w pierwotnym Kościele, że wszyscy jesteśmy właśnie przez chrzest uczestnikami w kapłaństwie Chrystusa, a ci, którzy sprawują Eucharystię, to są po prostu prezbiterzy, czyli ci, którzy jakby przewodniczą, przewodniczą Eucharystii. Natomiast właśnie sprawcami Eucharystii są wszyscy ochrzczeni. Oczywiście Chrystus i Kościół, wspólnota. Ksiądz to jest ktoś, kogo wspólnota wybiera, żeby przewodniczył. Albo jak to fajnie, to zdaje się kardynał Konrad Krajewski kiedyś opowiadał, chyba to on, że jak był w Afryce, to usłyszał katechezę, homilię, może to była jakiegoś biskupa, który święcił księży i mówił właśnie, że ksiądz to, to jest taki ktoś jak kucharz w restauracji. Jeżeli Eucharystia jest ucztą, no bo oprócz tego, że jest ofiarą, jest również ucztą, ma formę uczty. Pan Jezus powiedział, ofiarowane ciało bierzcie i jedzcie, nie? Czyli jest ofiara i uczta. I, yy, i właśnie kiedy ów biskup afrykański wyjaśniał, o co chodzi, to właśnie porównał księży do kucharzy w restauracji, czyli do tych, którzy są odpowiedzialni za to, żeby zorganizować właśnie ten posiłek, tę ucztę. Tak, że właśnie jest kucharzem, czyli jest tym, który jakby przyrządza. Czasem mówimy sprawuje, ale też można powiedzieć przyrządza Eucharystię, tak, jeżeli, jeżeli będziemy się trzymać tego y, y, obrazu uczty właśnie, nie? Który jest jak najbardziej uprawniony tego y, postrzegania Eucharystii jako uczty. Tak, i mi, się, mi osobiście bardzo się to podoba. Tak, ja się, ja się tak czuję, tak. Jestem po prostu tym, który przygotowuje posiłek. Oczywiście tę ucztę, nie? I ją właśnie sprawuję, to znaczy jakby podaję do stołu. Jest tym, który sprawia, nie? Kościół mnie do tego oddelegował, żebym sprawiał, że, Eucharyst-, że na Eucharystii rzeczywiście spożywamy ciało i krew Pana Jezusa. Czyli, że naprawdę możemy się, yy, przepraszam za takie trywialne określenie, naprawdę najeść Panem Jezusem. Hmm? Oczywiście hmm, wiemy, o co chodzi, nie? Że chodzi o takie posilenie się Nim. Tak.
Tak, i oczywiście tutaj nie tylko istotne jest samo, samo, sama Eucharystia, w sensie przeistoczenie, ale istotne jest również Słowo Boże. Nie? Tradycyjnie mówimy, że są dwa stoły, nie? W czasie Eucharystii, stół Słowa i stół pokarmu eucharystycznego. Tak, także taka jest moja rola. Dzielę, znaczy opowiadam to, bo może to pomoże też, nie, komuś lepiej jeszcze przeżywać Eucharystię, ale mówię to też tak na własno, na własny użytek, tak żeby sobie też przypomnieć właśnie, kim jestem. Że jestem kucharzem, a nie jakimś kapłanem. A jeśli jestem kapłanem, bo jestem, to takim samym jak każdy, jak każdy ochrzczony człowiek. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.